Tak?
Miał.
Cześć, maleńka. Dla kogo teraz miauczysz?
Przecież wiesz.
Nie, nie wiem, powiedz mi.
Nie, nie powiem.
Po prostu powiedz. Jestem dość stary, wiesz. Nie potnę się.
Przecież wiesz. No.
Kto to jest? Nie będę krzyczał, nie bój się.
Wiem, że nie będziesz krzyczał. Ty nigdy nie krzyczysz.
Kto to jest?
No wiesz.
Kto?
Olo.
Nie chce mi się z tobą gadać.